Kult Najświętszego Serca, jak zostało tu pięknie pokazane, ma właśnie bardzo ciekawą logikę. Jeśli chodzi o Boga, to zawsze chodzi o człowieka. Jeśli chodzi o... stawiamy na pierwszym miejscu Boga, to na pewno człowiek nie będzie zepchnięty na margines, ale będzie na właściwym miejscu i we właściwej logice i konfiguracji ustawiony. Także myślę, że to jest bardzo... Ważne, abyśmy o tym pamiętali. To, co już wspominałem przed tym, że nie mamy tutaj do czynienia tylko i wyłącznie z jakimś kultem indywidualistycznym, ale właśnie kultem w najwyższym stopniu takim społeczno-twórczym. -społeczno Teraz, jako swoiste podsumowanie, jak na każdy dobry obiad przystało, na koniec jest deser. Tutaj będziemy mieć deser przygotowany przez ojca profesora Andrzeja Potockiego, jak to wszystko i jeszcze coś więcej wprowadzać w życie, czyli w duszpasterstwo.